Siemanko, dzień dobry, nowa budowa, zaczynamy. Wchodzimy bramą, po prawej stronie jest furtka, to wszystko będzie w kostce, prawie do budynku, bo przy budynku będzie opaska. Taki odstęp. Tu idziemy, gdzie idziemy, to będzie wjazd samochodu. Tu takie miejsce będzie na samochód, dodatkowe miejsce parkingowe, czyli od ściany trzy i pół metra w prawo. Tutaj za budynkiem się kończy i widzicie tą nieckę wybraną, tu będzie taras. Taras będzie szerokości budynku. Tak jest budynek. Od rogu do rogu będzie, bu-, będzie budynek. Będzie taras cztery, cztery chyba i pół, cztery czterdzieści, coś takiego do nas, w naszą stronę od budynku. I tu będziemy wracać chodnikiem. Tak jak idziemy dosłownie, będzie odstęp od ściany, jakieś sześćdziesiąt centymetrów i będzie metrowy chodniczek. I tu dochodzimy do rogu budynku. Tu zaczyna się ten podjazd, widać bramę. Czyli tu będzie to wszystko będzie w kostce. Tutaj mniej więcej do taczki po prawej stronie, gdzie była, bo tam jest furtka. I tutaj będzie miejsce parkingowe na dwa samochody, na wprost, jak patrzymy. Czyli jak wjedziemy na podwórko, to w lewo. Dobra, jedziemy. I jedziemy od tyłu. Wyznaczamy linię tarasu. Jak wyznaczamy w tym przypadku linię tarasu, to jest tak, takie trochę, takie powiedzmy przy tym budynku kłopotliwe, bo nie ma jakby skąd łapać linii, bo dolne te wszystkie cokoły tak lekko powiedzmy falują. Tutaj front, gdzie mamy od tarasu, też taki lekko jest pofalowany, więc jak łapiecie kąta, to tak naprawdę nie wiecie, odkąd łapiecie kąta. Po prostu robicie wymiary, im więcej wymiarów wam pasuje pod kostkę, tym po prostu lepiej. Wiadomo, przekątna można sprawdzić, żeby po prostu jakieś fiknięcia nie było. Ale to już nie pierwszy przypadek taki, więc, yy, trzeba się po prostu dostosować do tego, co jest. Wybrane mniej więcej było, bo liźnięte to wszystko luźno zabrane. Linię dookoła mamy przygotowaną i tu będzie dookoła livio wstawione. To, co tu teraz widzicie, czyli sznurek musi być albo robicie ze spadem od budynku, a raczej będziecie robić cztery i pół metra, czyli pięć centymetrów, bo pięć milimetrów zostawiacie minimum na kostkę, która będzie wystawać. Ona i tak nie będzie wystawała pięć milimetrów, ale powiedzmy zachowawczo zostawia się te pięć milimetrów. Dlaczego tak mało? Bo to jest taras. Po pierwsze kostka jest bezfazowa, ostra, a dwa to jest taras, więc nie potrzeba wam centymetra, żeby wystawała kostka, tak? To nie chodnik na mieście, że centymetr albo półtora centymetra może kostka wystawać. Dobra, to za chwilę. I teraz to livio. To livio to jest obrzeże palisadowe, które ma długości pięćdziesiąt centymetrów i wysokości dwadzieścia osiem centymetrów, grubości osiem. Wykupujemy na czterdzieści centymetrów od sznurka, nasypujemy na takie dwadzieścia sześć centymetrów, tak żeby dwa, dwa centymetry było do zbicia, tylko nie jest takie luźne nasypanie, tylko takie powiedzmy konkretnie udeptane, żeby ta palisada po prostu mogła być wbita, a nie postawiona tylko. Przemywamy, za dużo wody nie używamy, bo tu może nie widać, ale jest bardzo zimno i straszy mrozem.
Także mamy tamte zewnętrzne linie wszystkie wstawione. Tamtą i tutaj. Tutaj jeszcze zostawiliśmy, żeby był wjazd. Żeby był wjazd. Teraz to po prostu domkniemy to. Można by to zamknąć, taras nie jest duży, wrzucać tutaj za, od obrzeża, od tej strony piasek i po prostu uzupełniać piasek czy kruszywo, zależy co robicie. Oczywiście piasek to jest najtańszy budulec i u nas po prostu to jest i tak nie jest tanie, bo w niektórych miejscach to ludzie kruszywo mają w cenie, jak u nas jest piasek. Dobra, zamykamy, tak jak mówiłem, czterdzieści centymetrów wykopujemy. Przeważnie zwilżamy koryto, żeby nasypując sobie podsypki piaskowo-cementowe, żeby ona po prostu tą wilgoć sobie zaabsorbowała i ładnie, ładnie ściągnie od środka, bo jak nawalicie po prostu, nieraz jest tak, że trzeba głębiej wykopać i tej posypki jest bardzo dużo i ona po prostu nie ma skąd tej wilgoci, sam, sam piasek jest suchy. Tak się przeważnie latem robi, bo latem te piaski są suche, takie pyli, pylaste i nie ma tej wilgoci w sobie. I zobaczcie, jest zaoporowane, przysypane, umyta jakby palisada i zaraz przysypana piaskiem. Dlaczego przysypuję piaskiem? Piaską, ziemią z zewnątrz to co mamy, bo ma przyjść mrozik, ma być minus pięć prawie w nocy i żeby po prostu ta podsypka nie zamarzła, tak? Robicie po prostu kołderkę, przykrywacie piaseczkiem albo ziemią, co tamkolwiek, co tam macie. Jak macie dużo plantek w folii, jakichś tam różnych rzeczy, to tak samo moż-, można przykryć. Nie ma problemu, tym bardziej nie, cały obszar nie, nie, jakby to powiedzieć, nie zamarznie, <clears throat> nie zwiąże ten mróz. I zagęszczamy. Zagęszczamy, nie, nie jeździmy blisko, blisko, blisko palisad, bo co? Bo mogą się wypchnąć, tak? Bo zagęszczarka dociska i po prostu wypchnie wam. Także z jakimś marginesem zawsze zagęszczamy. Tu pogoda już zaczyna się lekko psuć, straszy zimą. Czy będziemy stać, czy będziemy mieli przestój? Zobaczymy. To jest domek, czyli jakby to są prywatne posesje, więc tutaj się po prostu pauzuje i tyle, się nie robi rzeczy. W przemyśle niestety są terminy i się robi i ja to rozumiem. Ja nie rozumiem ludzi, tylko tych, którzy marudzą, gadają, że zimą to się w domu siedzi. No. Chciałbym to widzieć. Co oni tu robią? I teraz tak, tu na tarasie będzie takie... Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, jak to powiedzieć, bo wiem mniej więcej, co to będzie, ale nie wiem, czy to będzie. W tym sensie, że tu będzie takie zadaszenie, ale zadaszenie okryte to będzie jakby szkłem, taki ogród zimowy, taka witryna, może nie witryna, bo to by głupio wyglądało, ludzie siedzą w środku i wy ich oglądacie. Po prostu tu będzie fundament robiony, tak po prostu, żeby to stało na tym fundamencie, a nie na samej kostce i podsypce. Można by teraz całe wybetonować, bo zrobić podbudowę i <clears throat> po prostu to już załatwi sprawę, ale to powinno być ciut grubsze niż ten, przypuśćmy, dziesięć centymetrów. A znowu betonować cały taras grubiej dziesięć centymetrów to jest lekka przesada. Tutaj wybraliśmy to wszystko, to, co, co było jakieś tam, powiedzmy, zarośla.
Dużo tego nie było, bo tu kiedyś koparka już jeździła, równała cały teren, także tu były jakieś tam krzaczory już wyrywane. My to musimy po prostu poprawić. Zagęszczamy podłoże i co będziemy? Będziemy stawiać obrzeża. Tak mówiłem, jest ciepło na plusie, tu będzie wysoko ziemia dosypana, więc jakby z zewnątrz tych obrzeży nic nie sięgnie, bo jak mróz przyjdzie, to i tak tam maksymalnie pięć centymetrów, bo za chwilę to zobaczymy. Z pięć centymetrów może złapać maksymalnie. Jakby było bardzo mokro i duży mróz by przyszedł, to owszem, może złapać więcej. Rzadko jest tak, że łapie więcej, to już musi być na przykład tydzień czasu mrozu minus dziesięć, minus, minus dziesięć stopni. Obrzeża wstawiamy trochę inaczej jak te palisady. Te palisady mają wysokości dwadzieścia osiem centymetrów, a obrzeża mają dwadzieścia. Czyli nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej na siedemnaście, a cały wykop jest na trzydzieści centymetrów. trzydzieści, bo dwadzieścia ma obrzeże. I około tam siedemnaście centymetrów robimy pod obrzeże. O tak tu zobaczcie teraz. Jest osypane wszystko piaskiem. Ta podsypka. Ona była lekko zwilżona, wyczyszczone tylko obrzeże i jest zasypana piaskiem. Piaskiem około pięć centymetrów. Tak mówię, ma, ma straszą min-, minus pięć w nocy, że ma być, czyli te pięć centymetrów spokojnie sobie poradzi. No i wydaje mi się, że więcej wam nie mogę pokazać, bo zima nas zaskoczyła. Zaraz zobaczymy. Zimowy poniedziałek. Prawdopodobnie tu będziemy to betonować. Nie ma mrozu, znaczy mrozu, jest coś tam na pograniczu zera, minus jeden. Tu przy budynku w ogóle nie zapało, jest wszystko miękkie. Tu jest taka skorupka delikatna. Jak skorupkę ładnie zejdzie nam, nie będzie grubo, to normalnie betonujemy, zobaczymy jakiś tam środek chyba, nie wiem. Tak ten wiecie, kurde, do betonu się dodaje. I to tutaj całe miało być betonowane. W piątek śnieg padał, wszyscy wkutegowani, nikomu się nie chciało i nie było przykryte, bo jakbyśmy to przykryli, to spokojnie byśmy mogli się to betonować, bo to dosłownie skorupka tylko taka jest. Tu przy budynku, bliżej budynku, zobaczcie, jesteśmy prawie metr od budynku. Nic. Dopiero tutaj, gdzie jakby od zawietrznej, dopiero tu się robi twardo. No ale to i tak nie jest dużo. To tak samo bobem wjadę, zdrapię to całe. Bez obaw, jeżeli ziemia jest na plusie i my to wybetonujemy. Zobacz ten, tą skorupkę. Zobacz, czy tam, zobacz jak głęboko jest. Czy wiesz. Nie, nie, w tym wykopie. Nie tam gdzie śnieg, w tym wykopie.
Tutaj gdzie mamy wykop.
No.
I co? Yy, jak jest ziemia na plusie, bo będzie na plusie, bo tu jest na plusie, nawet przy budynku, zobaczcie tutaj. I jak to całe będzie zdrapane, będzie na plusie. Beton przy, przychodzi na to z tym środkiem, yy, który, który można w mrozie stosować i to przykrywamy. Co chciałeś?
On gada ze sobą.
Mieli tylko sprawdzić, czy jest, kurde, jak głęboko, czy można, co można. Tata, to, tamto, tata, tamto. No. I to przykryjemy wtedy plandeką. Nie samą plandeką, bo jak plandeka, wiecie, dotyka bezpośrednio, to ten mróz powiedzmy, że przejdzie, a jak położycie przecież palety, worki, jakieś pieńki, cokolwiek, co znajdziecie, jakieś bloczki, że to plandeka, wiecie, nie przylegała ciasno na całej płaszczyźnie, to już dobę, dwie, tak se może leżeć, nie zamarznie. Dobra, idę zobaczyć do nich, bo oni sami to do kibla nie pójdą. Gdzie są te dzieci? I co, patrzałeś coś?
No patrzałem.
I co?
Tam. Zobacz, pokaż.
No ale masz zobaczyć, jak jest głęboko.
Pokaż mi gołowi.
No dobra, akurat klepiesz w tym miejscu gdzieś śnieg, nie? To jeżeli tam, gdzie jest śnieg, to na pewno będzie.
No weź sam, o nie.
Ty byś to robił, jakbyś, wygląda jakbyś tak, jakbyś to, jakbyś specjalnie to robił.
Nie, tak weź. Pa, pa. Tym zrób, o.
Masz szpadel jakiś. Lekko pęknięty chyba, bo sprężynuje.
No wiesz, widzisz, że kurwa. A wiesz jak...
No weź, zrób, zrób dziurkę, zrób dziurkę. Zobaczymy, jak głęboko po prostu. Taką odkrywkę.
Aż iskry.
Aż iskra poszła.
Ja, to kamień pewnie jakiś.
<laughs> Nie, lód. To napadało śniegu, z pięć centymetrów będzie. Wojtek.
Co?
Jajko. No weź to. Nie kop, nie kop niżej, nie kop niżej. Po prostu miałeś tą skorupkę go zapać.
No masz. Masz taką kaflę, o. Jakieś pięć centymetrów.
Za dużo. Nie fajne.
Może nie jest za dużo, ale wybierać to, to będzie za nisko, uzupełniać. Widzisz, tutaj przy budynku nic nie zapało. Tu gdzieś tak na środku, no.
Tu?
No. Wiesz, że tak jest twardo?
No.
Bo tu stoi taka szarka, było zagęszczone.
No tak, no ale widzisz, że tu rowy był, no to kurwa.
Dobra, jest pięć centymetrów, prawie to samo co tam.
No, to samo co tam, no co?
No chociaż jest...
Tu już masz trochę lepiej, no.
Nie no, tam pięć centymetrów to już.
No pięć centymetrów jest.
Dlatego co robimy, Wojtek? Z podsypką?
Przysypujemy.
Przysypujemy piaskiem i wtedy podsypka nie zamarza. Kołderka.
I dobrze, że tutaj tak jest zrobione też.
Tak, o to chodzi, nie? To może zmarznąć, to można wypierdzielić później do środka, a zostaje podsypka, niezmarznięta. I z pięć centymetrów tego powinno być.
Ale tu chyba jest chłodniej niż u nas.
Co ty? Właśnie <laughs> mi się wydaje, że jest cieplej.
Ja?
Teraz będziemy jak takie muminki chodzić po budowie. Musicie dużo chodzić, bo podeszwy macie na plusie i roz-, to się wszystko rozmrozi.
I rozmrozimy wszystko. Tak jest.
Co? Cały dzień działania.
Więcej ludzi.
Ważne,
Więcej udeptywaczy.
ważne, że...
Poniedziałek, raz, dwa, trzy.
Nie, to nie o to chodzi. Ważne, że jesteśmy, kurwa, że...
I teraz już wiecie, czemu taki krótki, szybki film. Zastała nas zima, znienacka przyjeżdżamy, a tu zobaczcie, takie rzeczy. No trudno, spodziewaliśmy się tego. Minus pięć w nocy, w dzień powiedzmy dochodzi do zera, może jeden. Niestety to za mało, dzień jest za krótki. Okrąg, w którym działamy, fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. My będziemy koczować i czekać na lekką odwilż, żeby to w końcu zacząć dobrze. Na razie.